Czy zastanawiałeś się kiedyś, czy też zastanawiałaś się kiedyś, co to jest Nowy Testament? Tak dużo o nim się mówi w czasie homilii, słuchamy go w każdą niedzielę czy w każdą liturgię mszy świętej, czytania z Nowego Testamentu. Natomiast wiemy, że jest to zbiór ksiąg, które powstały w pierwszym wieku po Chrystusie, czy niektóre na początku drugiego wieku po Chrystusie i zawierają historię życia Jezusa, historię życia pierwszego Kościoła oraz relację świętego Pawła pomiędzy sobą samym a wspólnotami, które sam zakładał. I wreszcie na końcu znajduje się Księga Apokalipsy, która mówi nam o tym, co ma się wydarzyć w przyszłości. Czy czytasz Nowy Testament? Czy modlisz się Nowym Testamentem? Czy rozumiesz, że w Nowym Testamencie są prawdy, które dotyczą Twojego życia każdego dnia, odnoszące się do tego, co dzieje się w Tobie, w Twoim sercu i zarazem w relacji do Boga i do drugiego człowieka? W Krakowie na ulicy Tynieckiej 39, 27 września, już w najbliższą sobotę, rozpoczynamy kurs dotyczący Nowego Testamentu, gdzie raz w miesiącu będziemy się spotykać po to, ażeby pod kierunkiem wytrawnych egzegetów czytać razem, studiować i poznawać Słowo Boże. Poznając Nowy Testament, poszczególne księgi, poznajesz Jezusa Chrystusa, który jest Twoim Zbawicielem i zarazem tym, który wprowadza Cię w głębię życia całej Trójcy Świętej. Jeżeli więc masz odwagę odkrywać coraz bardziej znaczenie własnej wiary i dla siebie samego, i dla świata, w którym żyjesz, to przyjdź na nasze pierwsze spotkanie 27 września o godzinie 9:30. Dobrych kilka godzin wykładowych. Wejdź na stronę internetową Szkoły Biblijnej Logos w Krakowie, gdzie znajdziesz wszystkie dodatkowe wiadomości. I odwagi. Otworzyć Księgę Pisma Świętego to jest połowę sukcesu. Czytać ją pod kierunkiem tych, którzy Słowem Bożym zajmują się codziennie, czytając, studiując, pisząc, to zupełnie coś nowego. Nowe doświadczenie, które otwiera nam horyzonty na rzeczywistości, o których nawet nie śniliśmy.